Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wprowadzeń, do tekstów, czytań, psalmu, Ewangelii drugiej niedzieli wielkanocnej, niedzieli Miłosierdzia. Tak nazywamy ją w Kościele, zgodnie z poleceniem siostry Faustyny, z deklaracją papieża Jana Pawła drugiego, Niedziela Miłosierdzia. Przeżywamy ją w szczególnym roku, roku jubileuszowym, roku, w którym mamy być pielgrzymami nadziei, odkrywać, że Kościół to wspólnota, która pielgrzymuje. Kościół nie stoi w miejscu, ale idzie naprzód, idzie głosząc nadzieję i odkrywając nadzieję, jaka jest w Chrystusie, jaka jest w miłosierdziu Ojca. Szczególnie apostołem tego miłosierdzia był papież Franciszek. Przez cały swój pontyfikat mówił o Bogu, który nie męczy się przebaczaniem, o, o człowieku, który czasem przestaje prosić o to miłosierdzie. W sobotę pogrzeb papieża Franciszka, w poniedziałek wielkanocny papież zmarł. Zamknął się bardzo piękny i ważny czas dla Kościoła i myślę, że większość z nas czuje, że bierzemy udział w tworzącej się historii Kościoła. Papież Franciszek całym swoim życiem pisał kolejny rozdział dziejów apostolskich, pisał swoim życiem komentarz do Ewangelii, tak jak ją, jak, jak ją rozumiał. Dlatego to dzisiaj krótko powiem o pierwszym czytaniu, o drugim, o psalmie, ale głównie chciałbym powiedzieć trochę o miłosierdziu właśnie w nauczaniu papieża Franciszka. Więc w drugiej części tego nagrania kilka, może kilkanaście cytatów o miłosierdziu, które wyszukałem. Ciekawe, powiedziałem o tym, że papież pisał kolejne rozdziały dziejów apostolskich. W czasie wielkanocnym czytamy dużo fragmentów dziejów apostolskich. Kościół rodzi się w mocy Ducha Świętego, rodzi się po zmartwychwstaniu. To, co dzieje się pośród uczniów, jest nie tylko kontynuacją misji życia Jezusa, ale jest rozumieniem, że Chrystus jest żywy i obecny we wspólnocie. Chrystus żyje, działa przez swoich wybranych. Te cuda, znaki są tego potwierdzeniem. Pierwsze czytanie to tekst z Dziejów Apostolskich z piątego rozdziału, wersety od dwunastego do szesnastego.
Tekst, który pokazuje nam wspólnotę pierwotnego Kościoła, która jest miejscem nadziei, jest miejscem uzdrowienia. A apostołowie stają się narzędziami Bożego Miłosierdzia, uzdrawiają chorych, głoszą jedność, pokazują tę jedność, głoszą pokój. Ludzie przynoszą potrzebujących z całej Jerozolimy. To jest piękny obraz Kościoła, który nie odrzuca, ale przygarnia. Jak ten szpital polowy, który leczy rany, jak mówił o Kościele papież Franciszek. Apostołowie stają na dziedzińcu pod portykiem Salomona, a więc w miejscu publicznym. Nie tworzą jakiegoś zamkniętego kręgu wybranych, gdzie gdzieś tam ukrywają się za trzecim winklem po lewej, po prawej, gdzieś w jakimś domu tajne znaki, tajne hasła, żeby wejść. Nie, stoją w miejscu publicznym. Miłosierdzie nie zna granic. To nam mówi ten, to czytanie, ten tekst z pierwszej, z Księgi Dziejów Apostolskich. Psalm sto osiemnasty. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki, bo Jego miłosierdzie trwa na wieki. Ten psalm przypomina, że nawet gdybyśmy, gdy, gdy byliśmy popychani, aby upaść, to Pan przychodził z pomocą. Przychodził i przychodzi. Święto Miłosierdzia jest świętem ufności, nie lęku. To święto, Niedziela Miłosierdzia, święto tych, którzy nie są idealni, ale którzy mają nadzieję, którzy wiedzą, że ich życie zależy od Boga. Psalm kończy się obrazem kamienia odrzuconego, który stał się fundamentem. To jest prawda o Bożym miłosierdziu. Bóg właśnie to, co słabe i to, co wzgardzone, czyni początkiem nowego. Oczywiście to jest psalm, który zapowiada Chrystusa, Jego odrzucenie, ale też Jego wywyższenie, ale w ten sposób mówi też o nas. My też możemy być słabi, wzgardzeni, w różny sposób także zniszczeni przez, przez grzech, przez naszą chciwość, nienawiść, ale możemy się przemienić dzięki łasce Boga, dzięki Jego miłosierdziu. Drugie czytanie to początek Apokalipsy świętego Jana, pierwszy rozdział, wersety od dziewiątego do dziewiętnastego. Jezus objawia się Janowi na wyspie Patmos. To nie jest Jezus historyczny, to jest Chrystus, który był, który jest i który przychodzi.
Spotkanie pełne symboli, pełne tajemnicy. Ja y, nagrałem taki cykl o tych listach do siedmiu kościołów Apokalipsy, także o tym początku wizji, więc zachęcam, by prze, y, przesłuchać, przeczytać też ten, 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 te trzy pierwsze rozdziały. Kilka dni temu przed świętami wróciliśmy z Turcji, z pielgrzymki właśnie szla, szla, szlakiem tych siedmiu kościołów Apokalipsy. To spotkanie, o którym słyszymy w, w tym czytaniu, ono nie jest łatwe. Jan pada na twarz, pada jak martwy. Wobec Boga, który się objawia, człowiek rozumie swoją kruchość. Ale Jezus kładzie na tego człowieka rękę i mówi: nie bój się. Nie bój się. To jedno z takich częstszych zdań Biblii. Jezus przychodzi z czułością i mówi: byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani. On umarł z miłości i żyje. I ta miłość już nie zna granic, nie zna czasu, nie zna śmierci. Jest bez końca. Przeczytajmy ten tekst jako taką prezentację, przedstawienie się Jezusa, który jest początkiem i końcem, w sensie celem człowieka. Ewangelia świętego Jana, rozdział dwudziesty, wersety od dziewiętnastego do trzydziestego pierwszego. To dobra, dobrze nam znany tekst. Oto mamy wieczór wielkanocny, uczniowie są zamknięci i fizycznie zamknięci z obawy, ale też i duchowo. A Jezus przychodzi pomimo, pomimo drzwi zamkniętych, pomimo ich samotności. Przychodzi nie z wyrzutem, ale przychodzi z darem. Przychodzi i mówi: pokój wam. To jest obraz miłosierdzia. Jezus, który pokazuje rany, ale nie po to, by wzbudzić litość, by przekonać o zmartwychwstaniu. Te rany są świadectwem miłości. Ciekawe, że one nie znikają. Przecież mógłby Jezus w ciele uwielbionym być najgładszy i zupełnie bez żadnych ran. Ale miłosierdzie, miłość Chrystusa ma swoją cenę. Te rany zostają jako świadectwo. Tomasz, Tomasz nie wierzy, bo nie chce zostać oszukany. Widział cierpiącego Jezusa, widział martwe ciało, Trochę postawmy się na jego miejscu. Wyobraźmy sobie, że ktoś, komu towarzyszyliśmy w odchodzeniu, w pogrzebie, widzieliśmy w trumnie ciało zmarłego, teraz raptem staje na, przy, przy, przy nas, puka do naszych drzwi, wchodzi do środka do domu i mówi: żyje. Trudno to sobie wyobrazić, jakbyśmy zareagowali. Pewnie byśmy może zemdleli, może powiedzieli, że to oszust, że to jakiś hologram, że to coś nieprawdziwego, że ktoś udaje, że to bardzo nieśmieszny żart. No, Tomasz też miał do tego prawo. To nie jest łatwowierność apostołów, gdy przychodzi Jezus i oni wszyscy od razu uwierzą. Nie. Oni też potrzebują upewnienia. Dlatego Jezus go nie, nie karze, nie krytykuje. Pozwala dotknąć. Papież Franciszek mówi, że, że miłosierdzie to dotyk ręki Boga na naszych ranach. I Tomasz uwierzył właśnie wtedy, gdy doświadczył bliskości Chrystusa. I to, co jest niezwykłe w tej dzisiejszej uroczystości, w Niedzieli Miłosierdzia, że to nie jest święto idealnych. To jest święto wszystkich Tomaszów. Wszystkich, którzy szukają, którzy pytają, którzy nie rozumieją czasem. Taki jest Tomasz. Taki jest każdy z nas. Moi drodzy, kiedy papież napisał, ogłosił Rok Miłosierdzia dwa tysiące piętnasty, to napisał tekst bulli Misericordiae Vultus, w której wyjaśnia, czym jest miłosierdzie. Pokazuje miłosierdzie jako serce Ewangelii, jako prawdziwe oblicze Ojca. I myślę, że pośród wielu teraz dyskusji, niestety też całej giełdy nazwisk, kto będzie nowym papieżem, spróbujcie zastanowić się, jakie dwa, trzy słowa byłyby takim najlepszym podsumowaniem całego pontyfikatu papieża Franciszka. Kiedy o tym myślałem ze znajomym księdzem, bo to mi przyszło do głowy trzy. Pierwsze to miłosierdzie. Myślę, że rok miłosierdzia był takim sercem pontyfikatu i papież wielokrotnie się do niego odwoływał i pamiętamy spotkanie w Krakowie na Dniach Młodzieży, właśnie poświęconych także miłosierdziu. Wiele było wtedy wydarzeń, konferencji o miłosierdziu Boga, przypomnienie takiej prawdy biblijnej o miłosierdziu. Jan Paweł drugi mówił o miłosierdziu, ale w kontekście bardziej siostry Faustyny, objawień, też oczywiście Ewangelii, a Franciszek jakoś głęboko wchodzi w teologię miłosierdzia w Starym Testamencie i tak dalej. Więc myślę, że pierwszym z tych trzech słów byłoby miłosierdzie.
Drugim to powiedziałbym, że nadzieja, bo nie tylko w tym roku jubileuszowym, gdzie papież tyle mówi o nadziei, o, zaprasza do bycia pielgrzymami nadziei, ale po prostu, kiedy papież od samego początku pokazywał nam, wierzącym, Kościołowi, w ogóle światu Ewangelię, to, to głosił nadzieję dla tych, którzy są daleko, którzy są na peryferiach, którzy są odrzuceni, odtrąceni, chorzy, jakoś zupełnie pokrzywieni, że jest nadzieja, że Bóg jest nadzieją. Więc miłosierdzie to byłoby pierwsze słowo, nadzieja drugie. No i trzecie, trzecie myślę, że tutaj pewnie kilka, ale może najbardziej dla mnie to mm, synodalność, że Kościół jest wspólnotą, która wędruje i która ma wspólną drogę. Synodos. Syn, wspólna, odos, droga. Wspólna droga. Kościół jest wspólnotą, która idzie razem. Nie tylko chodzi o synod, który papież zwołał, czy zaprosił także na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok, o te zadania, które są w diecezjach, w episkopatach krajów, czy w ogóle w Kościele Światowym, ale po prostu pokazywał, idąc przez swój pontyfikat, że to jest droga Kościoła, wspólnota. Więc synodalność czy wspólnota, myślę, że byłoby tym moim trzecim słowem, tych trzech kluczowych, które myślę, że po latach czy dziesiątkach lat będą jakoś zapamiętywane i, i gdy będzie mowa o synodalności, czy o e, miłosierdziu, czy o nadziei, to gdzieś w nauczaniu Kościoła i nowych, przyszłych papieży będzie pojawiało się odwołanie do Franciszka. On nadał bieg Kościołowi naprawdę na dziesiątki lat. Jestem o tym przekonany. Takim słowem na pewno będzie ekologia. Takim słowem, kluczem będzie na pewno człowiek, po prostu człowiek. Czy migrant, czy obcy, czy odrzucony, czy odtrącony, inny, po prostu człowiek. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze propozycje trzech słów, trzech kluczy, takich najważniejszych, podsumowujących tak bogaty czas pontyfikatu papieża Franciszka. Papież mówi tak w tej bulli Misericordiae Vultus: Miłosierdzie to najdoskonalszy akt, w którym Bóg wychodzi nam naprzeciw. Miłosierdzie to podstawowe prawo, które mieszka w sercu każdego człowieka, gdy patrzy on szczerymi oczami na brata, którego spotyka na drodze życia. Miłosierdzie to droga, która łączy Boga z człowiekiem, ponieważ otwiera serce na nadzieję bycia kochanym na zawsze, pomimo ograniczeń naszego grzechu. Miłosierdzie objawia tajemnicę Boga. Wszystko w Jezusie mówi o, mił- o, o miłosierdziu. On sam staje się miłosierdziem, które czyni czułym i współczującym. Tak postępuje Bóg. Odpowiada miłością na niewierność. Miłość Boga nie jest mierzalna miarą ludzkiej sprawiedliwości, lecz jest przede wszystkim przebaczeniem i łaską. Bóg nie przestaje nam okazywać miłosierdzia, bo zna naszą słabość lepiej niż my sami. W swoich codziennych działaniach Kościół jest wezwany, by głosić miłosierdzie. To bicie serca Ewangelii, by uczynić miłosierdzie bliskim dla każdego człowieka. Może się zdarzyć, że tempo współczesnego życia, kultura obojętności czy systemy ekonomiczne pozbawione ludzkiej twarzy uczynią ten głos mało słyszalnym. A jednak Kościół nie może zamilknąć. W naszych czasach, kiedy Kościół odczuwa potrzebę intensywnego głoszenia Bożego miłosierdzia, jego życie musi być nacechowane czułością. Tam, gdzie są chrześcijanie, każdy powinien móc znaleźć oazę miłosierdzia. Kościół jak matka nie przestaje ufać, żywić nadziei i przebaczać. Nawet gdy to, czego doświadcza, jest krzyżem. Miłosierdzie Boga nie jest znakiem słabości, ale mocy. Bóg nie karze, by się wywyższać. Bóg przebacza, by się uniżać i objawić w pokorze swojej miłości.
Jezus czyni miłosierdzie sposobem swojego życia. W każdej sytuacji, gdzie spotyka człowieka cierpiącego, zatrzymuje się, uzdrawia, podnosi, pociesza, przebacza. To styl Boga, który staje się stylem Kościoła. Miłosierdzie staje się konkretnym aktem działania. Karmimy głodnych, napoimy spragnionych, odwiedzamy chorych, pocieszamy strapionych, przebaczamy winy. W ten sposób miłosierdzie staje się nie tylko aktem, staje się postawą. Miłosierdzie to dar, który winien stać się stylem życia każdego chrześcijanina. Miłosierdzie jest pierwszym i ostatecznym atrybutem Boga. Miłosierdzie nie jest słabością. Ono jest wszechmocą Bożą. Ono jest pierwszym imieniem Boga. Przeczytałem kilka cytatów z bulli Misericordiae Vultus sprzed dziesięciu lat, bulli ogłaszającej jubileusz, Rok Święty, Rok Miłosierdzia. Moi drodzy, myślę, że jeszcze na coś wpadniemy razem, wy słuchacze i ja, na tym kanale Jaskinia Słowa, żeby troszkę przybliżyć nauczanie papieża Franciszka. Myślę jeszcze, jak to zrobić. Zobaczcie, że ten jeden dokument, jedna bulla, tyle głębi, tyle tekstów, które poruszają serce i mogą być początkiem medytacji. Jeśli macie jakiś pomysł, jak tak biblijnie można by było ugryźć nauczanie papieża Franciszka, przedstawić je na moim kanale, nie wiem, czy w kontekście encyklik, których było kilka, jakoś biblijnie je przeanalizować, czy może konkretnych tematów w nauczaniu papieża Franciszka. Pomyślcie, bo od kilku dni chodzę z taką, z taką intencją, by, by znaleźć jakiś sposób, by w, na tym kanale razem z wami troszkę mm, przyjrzeć się nauczaniu papieża. Dobrej niedzieli, dobrego spojrzenia na miłosiernego Ojca. Jeśli potrzebujecie spowiedzi, nie czekajcie. Jeśli potrzebujecie modlitwy, znajdźcie czas. Jeśli czujecie, że nie potrzebujecie, albo nie czujecie, że potrzebujecie, a potrzebujecie, znajdźcie chwilę na to, by spojrzeć na miłosierne oblicze Ojca, objawione nam w Chrystusie. On nie męczy się przebaczaniem. To my czasem przestajemy o nie prosić. Nie przestawajmy.